Cześć, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Modern Warfare trzy i dzisiaj dla kolejny moab na mapce Sanctuary. W końcu e, zwróciłem sobie Moaba, którego no, zasłużenie powinienem mieć już dużo, dużo wcześniej e, na jakimś moim drugim meczu na tej mapie, gdyż e, no, nabiłem tam ciąg, tak jak już opowiadałem, bez jednego zabicia, prawie Moab, więc sobie odbiłem. Tym razem niestety M P siedem, już nie będę używał M P siedem. Chyba że no, jakoś epicko się wkurzę i ewentualnie tylko wtedy. E, wbiłem już dwa Moaby z tym, więc nie chcę więcej. E, teraz przymierzam się do Moabu e, z M szesnaście, już byłem dzisiaj blisko, ciąg siedemnaście na Foundation. E, tyle, że niestety mm, nie wiem, czemu nie zabiło mi ta, nie zabiła mi ta broń w jednym momencie. Jakiś totalnie dziwny bug czy coś, nie wiem, lag compensation, to M W trzy to ten jest tak zbugowany, że i nie wiem, czemu waliłem w typa, on nie dostawał i zginąłem przy siedemnastu. No, nie wiem, czym wbił, ale no, na pewno jakaś większa szansa niż w takim, tak, że zginę sobie wcześniej. No ale nie ma co płakać i lecimy dalej. Tutaj jak widzicie ładnie wycinam. No nie ma się co dziwić, to w sumie M P siedem, więc nic, nic nowego. Jak dla, dla wielu z was, jak i dla mnie, dzisiaj jest koniec roku. Mówię dla wielu z was, bo może ten filmik nie wrzucę dzisiaj, więc nie wiem. To może być różnie, mogło, może zapewne w, będzie to albo dla was dziś, albo wczoraj, więc no. Więc i tak jesteście świeżo, świeżo upieko, upieczonymi, e, no jakby to powiedzieć, ludźmi wakacji. Yy, więc jest wolne U P K A i możemy no life iść przed kompem. Oczywiście nie polecam. Wiadomo, najlepiej wyjść w ogóle, ale można na początku oczywiście sobie trochę posiedzieć. Ja trochę będę siedział, coś może wbiję z pakietem szturmu, bo dawno nie, gra, nie grałem na tym pakiecie, więc z przyjemnością sobie coś wbiję. Tutaj dziwna akcja, że typek mnie nie zauważył. Yy, no i cieszymy się, tak? Koniec roku, ja już oceny mam, świadectwo dostałem z czerwonym paskiem. Yy, podanie do szkoły, bo ja kończę gimnazjum, więc idę do, do technikum. Yy, podanie do szkoły już zawiezione, już mam święty spokój, znaczy no właściwie czekam na przyjęcie, tak? Czekam na, na listę przyjętych, prawdopodobnie zostanę przyjęty, raczej na dziewięćdziesiąt procent już jestem przyjęty, więc, więc no bardzo się cieszę. No i właściwie tyle, no ja, ja na wakacje nigdzie nie wyjeżdżam, więc możecie spodziewać się trochę filmów. Po wakacjach zaczyna się niestety, niestety mm, katorga od nowa, od nowa, od nowa. No i Yy, nie wiem. Yy, czekamy na Black Ops dwa. Ja możliwe, że będę miał już nowy komp. To jest... Nie, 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 nie widzę tutaj, znaczy nie, nie jestem pewien tego, znaczy nowy komp, nową kartę gr- graficzną. Jest to oczywiście niepewne, tak, ale yy, jeżeli będę miał takową, to możecie się spodziewać na pewno, bo będę też sobie tutaj yy, ulepszał trochę kompa, już jest Moab pod względem dźwiękowym, dlatego że nie mogę nagrywać żadnych let's play ani nic. Yy, dlatego że mikrofon od słuchawek jest, nie działa. Znaczy działa, ale jest pisk od dysku twardego, więc nie wiem, o co chodzi. Ym, także no, to jest też dla was plus, bo będzie więcej filmów nie tylko o tematyce Call of Duty. Tutaj nie wiem, co z- zrobiłem, tu ręka mi się trzęsła tak, że już nie mogłem przycelować, gdyż byłem tak podniecony tym moabem. Ym, no ale to, ja, to by było na tyle na dziś. Cieszmy się wakacjami. Yy, Moab na dziś właśnie na mapce Sanctuary. Niestety z M P siedem, ale tak jak mówię, następny możliwe, że już będzie z M szesnaście. To, to by było fajne, bo mało widziałem mało z M szesnaście, więc to by było spoko. Dobra, dzięki za uwagę i do zobaczenia w przyszłych filmach. Cześć.